Cześć, z tej strony Przemek ze sklepu Wierra. Dziś zaczynamy nowy konkurs. Do wygrania mamy model Z Y czterdzieści L. Sprowadziłem go już jakiś czas temu do testowania. Osoba, która go wygra, będzie go dla mnie testowała. Ma on między innymi w pomiarach zdrowotnych pomiar cukru. Także jest w języku angielskim, nie ma języka polskiego, ale to jest bardzo ładnie, prosto opisane. Jeśli chodzi na przykład blood o pomiar glukozy we krwi, glukozę, blood glukozę. Także bez problemu sobie dacie z nim radę. Reguły się nie zmieniają. Dlaczego to ty powinieneś, powinnaś dostać ode mnie ten smartwatch? Co jeszcze? Konkurs trwa do dwudziestego dziewiątego lutego. Także zapraszam do zabawy. Jeśli ktoś ma ochotę wygrać ten smartwatch, to ma okazję. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się, cześć.